Clean is good, sanitized is better.
Congratulations to domestic team. They deserve to win the game. We didn't deserve. Our team have potential, but we are our biggest opponents, and in the most important game of the season, we show this again. All bad things what we had during the season, we showed it exactly today. We had the control of the game, end of the second quarter. We blew it for some reasons. And from that, Tychy bit by bit, they took over the control of the game, and they deserved to win the game in the end. We struggled, we tried to get back, but Tychy is too good team to give up this from their hands.
No przede wszystkim gratulacje dla <clears throat> GKS-u. Zagrali naprawdę dobry mecz. Tak jak trener powiedział, mieliśmy kontrolę w pewnych momentach. Myślę, że w tych najważniejszych zabrakło zimnej głowy. Mogliśmy być w lepszej sytuacji, teraz musimy patrzeć na inne zespoły, jak będą grały. No i zostaje nam po prostu walczyć w następnym meczu ostatnim.
No to ja bym chciał przede wszystkim pogratulować zespołowi z Koszalina. Postawili naprawdę ciężkie warunki i myślę, że no, mogę śmiało powiedzieć, że naprawdę dali siebie wszystko w tym meczu. No, wynik, że tak powiem, myślę, że nie oddaje do końca tego, jak ten mecz przebiegał, bo cały czas, że tak powiem, sytuacja była... Nie mogliśmy odskoczyć na taką bezpieczną przewagę. To znaczy, mieliśmy rytm w ataku, ale myślę, że no, musimy poprawić defensywę, żeby nie tracić prawie 90 punktów na własnej hali. No ale no, mamy jeszcze chwilę, bo został nam ostatni mecz rundy zasadniczej i potem przechodzimy do playoffów.
Dobry wieczór, brawa dla naszego zespołu za zwycięstwo. Myślę, że mecz był... Wiedzieliśmy, że będzie to trudne spotkanie, bo Koszalin walczył o życie i tutaj też brawa dla Koszalina za postawę, bo naprawdę w pierwszej połowie ciężcy byli do zatrzymania, trafiali bardzo trudne rzuty. No my wiemy jedno, że na pewno tak nie możemy grać w playoffach na przerzucenie, bo to jest czas gry defensywnej, twardej gry, czasami brudnej gry, walki o każdą piłkę i myślę, że to jest element, który zdecydowanie musimy poprawić. Dzisiaj byliśmy świetnie dysponowani w ataku, ale ta defensywa na pewno musi być do poprawy na playoff. Natomiast no, cieszy to zwycięstwo na pewno bardzo, bo wiemy, że chcemy powalczyć o tą trzecią, czwartą lokatę, mieć przewagę własnego parkietu. Gra nam się tutaj dobrze, czujemy wsparcie, jesteśmy tutaj na pewno pewniejsi w ataku. Do tego jak dołożymy defensywę, to myślę, że nie jeden zespół będzie musiał nas bać w playoffach. Został jeden mecz rundy zasadniczej. Mam nadzieję, że będziemy dobrze do niego przygotowani i skoncentrowani po to, żeby już za 2 tygodnie ruszyć w najważniejszą część sezonu, na tą, na którą tak wszyscy czekaliśmy i na tą, do której tak Z dużym uprawnieniem się dostaliśmy. Także jeszcze raz gratulacje dla naszego zespołu. Dziękuję kibicom za wsparcie i mam nadzieję do zobaczenia za 2 tygodnie.